Cześć, tu Ola taodplanow i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Chciałam z Wami pogadać o tym, co się dzieje ostatnio u mnie, bo poziom mojej energii i moje samopoczucie daje mi, pozostawia sporo do życzenia. Chociaż zawsze jak włączę ten, ten play, ten przycisk, żeby się nagrywało, to jakoś ten uśmiech mi się pojawia na twarzy i jakoś tą energię znajduję. No tak to na co dzień jednak wolałabym spędzać mój czas w łóżku, haftując, malując i oglądając seriale. Właśnie mam taki drugi tydzień. W sumie to mogłabym powiedzieć, że od czasu mojego powrotu z Hiszpanii ten poziom energii mój utrzymuje się niższy. Ja w międzyczasie byłam chora, yy, więc to też się pewnie do tego przyczyniło. No i myślałam, że mi to przejdzie, ale jakoś tak nie przechodzi. Więc postanowiłam, że kurde, coś trzeba z tym zrobić. Mimo że nie chce mi się. <laughs> Ale no nie podoba mi się ten stan rzeczy. Więc jakoś to zmienię. Też e, pogoda i e, zimno nie, nie przyczynia się do, do tego, żeby było mi lepiej. Jestem właśnie pod kocem elektrycznym. Ogrzewam się. Mam ciepłą herbatkę w hot chocolate kubku, ale on nie ma, nie ma rączki i mogę sobie tak, nie ma uszka, więc mogę sobie tak ogrzewać, ogrzewać ręce przy okazji. Do rzeczy, co się w ogóle stało? Chciałam sobie przygotować jakiś plan na ten odcinek, wypisać w punktach, o czym chciałabym z Wami pogadać, ale nie mogłam się za to zabrać, więc stwierdziłam, że dobra, jeśli nie potrafię o tym pomyśleć i zagłębić się w to i napisać to sobie tak, chciałam sobie tu w zeszycie napisać nawet. Wzięłam zeszyt, zrobiłam nagłówek, no i na tym się skończyło. Więc stwierdziłam, że może jak pogadam sobie z Wami, no to coś mi z tego wyjdzie. Oby, mam taką nadzieję. Ogólnie to sobie zapisałam w moim, w mojej harmonogramie publikacji, że chciałabym porozmawiać z Wami, dlaczego przestałam realizować swoje plany, taką szczerą pogadankę zrobić, no i ułożyć jakiś plan naprawczy. A co moim zdaniem przyczyniło się do tego, że ja tych moich planów tak bardzo nie realizuję, oprócz tego, że to jest chyba jakaś taka sezonal, sezonowa depresja, Mam nadzieję, że tylko sezonowa. No ja jednak jestem osobą, na którą bardzo mocno wpływa to, jak jest na zewnątrz. Jeśli jest jasno, to ja mam energię do działania, a jeśli jest ciemno, szaro, buro, to tej energii nie mam. Zdarza się tak, że ja, nie wiem, wczoraj się obudziłam i mówię, kurde, jest ciemno. Staram się budzić około siódmej, więc nie chciało mi się wstawać z łóżka, no bo było ciemno. A zanim zrobiłam, co miałam zrobić, to była piętnasta i też już było ciemno, więc mm, no. Dzisiaj miałam postanowienie, że od razu po wstaniu pójdę na spacer, żeby jakoś tak nabić te kroki, wyjść z domu, bo wiadomo, jak ja pracuję zdalnie, to zdarza mi się, że z tego domu nie wychodzę, szczególnie jak mi się nie chce tam, nie jest pięknie, bo jak jest pięknie, to mi się od razu chce wyjść i już planuję to wszystko. Ale y, jednak zapomniałam, że w pracy mam takie rzeczy do zrobienia, które y, no, wymagają tej mojej obecności rano, więc nie byłam na żadnym spacerze. Mm. Mam w ogóle wrażenie, że jestem jakaś taka spowolniona, pewnie to też słyszycie, jakoś tak wolniej mówię, bez takiej energii. No, to nie jest to, to nie jest to, co powinno być. Jestem zmęczona. Jeszcze kawy nie piłam dzisiaj, ale nie wiem, nie potrzebowałam kiedyś kawy, żeby się obudzić. Liczyłam, że mi ta herbatka pomoże. No. Mamy ciepło na mieszkaniu, mamy bardzo ciepło na mieszkaniu, ale mimo to cały czas mi zimno, więc się dogrzewam. Z czego jeszcze myślę, że wynika te moje takie, te moje gorsze samopoczucie? To jest też takie w głowie mojej. Ja nałożyłam na siebie bardzo dużą presję działania i chciałam wystartować z całym projektem dla Was do stycznia, ale nie wzięłam pod uwagę tego, że oprócz tego, nie wzięłam pod uwagę tego, nie wzięłam pod uwagę tego, że e, są święta, czyli jest więcej rzeczy związanych z prezentami, z jakimiś ustaleniami. Dodatkowo mamy wesele i też z tym weselem jest trochę załatwiania. W sensie mamy wesele w czerwcu, no ale załatwiamy teraz. Plus przeprowadzka i z tym też cały czas jakaś lista rzeczy do zrobienia. Wczoraj wypisałam sobie yy, wszyscy, i jeszcze studia i też pierwsze egzaminy już yy, mam w grudniu, pierwsze projekty zaliczeniowe, więc nie wzięłam po prostu tego pod uwagę i czy raczej nie myślałam o tym. Mówię, no dobra, jest to, ale to przecież ogarnę wszystko bez przesady. No i tak się stało, że pokazywałam Wam w ostatnim vlogu tą moją długą listę do rzeczy do zrobienia, nie? No i tak to nie powinno wyglądać. No przecież kurde, kto jest w stanie zrobić tyle rzeczy? Yy, znaczy, to nie były jakieś mega długie rzeczy, ale no, ale i tak, to jest przytłaczające. No i dodatkowo mam tu listę rzeczy, które musimy zamówić na mieszkanie i musimy tak to mniej więcej ogarnąć, żeby wszystko przyszło w dobrym czasie. Część rzeczy jeszcze trzeba wybrać, no ale tutaj będę potrzebowała zaangażowania Roberta. Powiedział, że dzisiaj po południu powinien mieć czas, bo on też ma teraz koniec roku dużo pracy, więc no, obydwoje mamy dużo pracy.
Ja dodatkowo nałożyłam na sobie taką, na siebie taką chorą presję, że, że chciałabym wystartować dla Was takim projektem, który pozwoli Wam w taki sposób wyznaczyć swoje cele, żebyście je zrealizowali. Taka przestrzeń, w której też wspólnie motywowalibyśmy się do realizacji tych celów, konsultowali to ze sobą, no i tak napędzali do działania, takie partnerstwo w produktywności. Narzuciłam sobie takie tempo pracy z tym, jeszcze do tego studia, praca, mieszkanie, wesele. Jak ja to wszystko wypisałam, no to nie jest normalne, że jedna osoba ma tyle rzeczy na głowie, jeszcze do tego życie codzienne, sprzątanie tutaj, gotowanie i takie rzeczy. Też wpadłam w jakąś taką załamkę, że za mało robię, że to wszystko, co robię, jest niewystarczające, że powinnam robić więcej, że to, co robię, też nie przynosi mi żadnych efektów. W sensie, no, wrzucam sobie te filmiki do internetu, no i co z tego? Po co to w ogóle jest? Ciężko tak się mówi. Mam wrażenie, że mówię takie masło maślane. No po prostu nie jestem w dobrym miejscu, tak w głowie. Dużo czasu zajmuje mi e, rano, żeby się ogarnąć, żeby się zmusić, żeby wstać z łóżka, żeby coś zrobić. Wolę właśnie pohaftować, wolę sobie porysować, pomalować, coś zrobić, co nie wiem, co tak jakby zajmie mi mózg i nie będę myśleć. Przestałam chodzić na trening, przestałam trenować. To również było powiązane z moją chorobą i z tym, że miałam naciągnięte to żebro i no nie mogłam fizycznie trenować, no i tak przestałam i nie wiem, w sumie mogłabym już wrócić powoli do tego, ale jakoś też mi się nie chce. Nie umiem się jakoś za to wszystko zabrać. No i ponarzekałam dziesięć minut, bo tyle mam włączone nagrywanie, ale do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że no coś trzeba z tym zrobić, że to nie może tak być. Chciałabym ułożyć jakiś taki plan naprawczy. Wymyśliłam sobie ostatnio, że może spróbuję zrobić taką właśnie serię pod znaki, pod... Yy, czekajcie, muszę się poprawić na krześle. Że może spróbuję zrobić coś takiego typu minimum. E, czyli taki plan naprawczy minimum, żeby też tej presji na siebie takiej dużej nie nakładać. No i może to też dla Was będzie pomocne, no bo wy... mamy święta i myśl, mamy tą okolicę przedświąteczną, taka gorączka przedświąteczna jest i wydaje mi się, że nie tylko ja mierzę się z takimi wyzwaniami. Plus mamy właśnie końcówkę roku, myślimy sobie o tym naszym roku, robimy podsumowania i niekoniecznie zawsze jesteśmy z tego zadowoleni. Więc stwierdziłam, że zrobię sobie taki plan minimum. Spróbuję go zrealizować, no i będę Was o tym informowała. Będzie to mój plan naprawczy. Plan powrotu do, do, do siebie. Nie wiem, czy to wszystko, co powiedziałam, ma sens. Ale wyjdzie w praniu. Mam tych swoich wypocin, no i jeszcze coś nawet mi się dzisiaj śniło. I jak ja przeanalizowałam ten sen sobie, znaczy przeanalizowałam, no tak pomyślałam o nim rano, mówię, jaki to był bez sensu sen.
Śniło mi się, że... Znaczy ogólnie to sobie myślę czasem, że powinnam iść do normalnej pracy, bo no, pracuję z domu, ja nie pracuję na cały etat i tak sobie myślę, idź ty do, w końcu do normalnej pracy, a nie leżysz w tym domu i, i nic nie robisz. Ja wiem, że tak, wiem, że to nieprawda, ale tak sobie myślę. I śniło mi się nawet dzisiaj, że Robert mi powiedział, że mam iść do normalnej pracy, gdzie my o tym rozmawialiśmy i był okres, że ja chodziłam na cały etat do pracy i my lubimy to, obydwoje lubimy to, że ja jednak jestem w tym domu, ja mam czas, teraz odkurzacz odkurza, zaraz zbiorę pranie i jest po prostu w tej mojej pracy teraz ten czas na to, żeby ogarniać te domowe rzeczy w trakcie dnia. Jest na to przestrzeń i to nam ułatwia też to życie popołudniowe potem nasze wspólne już. I no ja wiem, że on by mi nigdy tak nie powiedział, ale jednak mi się tak śniło i ten sen był taki bardzo <laughs> rzeczywisty. Więc to też, dlatego też właśnie mam tą presję nałożoną na siebie, że powinnam wystartować z jakimś projektem, zrobić coś super, ale z drugiej strony potem sobie myślę, dlaczego ktoś chciałby wziąć udział akurat w moim projekcie, coś ode mnie kupić i tak dalej, i tak dalej, więc no, to wszystko jest takie przytłaczające, przybijające. Ja wiem, że tak, ogólnie to są takie dwie strony mnie, ta taka strona racjonalna i ta taka nieracjonalna. I ta racjonalna, racjonalna wie, że to wszystko jest proces, że ja tak naprawdę dużo robię i e, nie ma się co, e, nie wiem, załamywać, obwiniać, narzucać na siebie presji. A ta druga e, to jest ta strona, która mówi, możesz robić więcej, jeszcze bardziej, mocniej działaj, dowal sobie jeszcze, nie robisz wystarczająco dużo i tak dalej, i tak dalej. No. Więc co? Chcę ułożyć coś, ten plan, tak jak mówiłam, który pozwoli nam to wszystko wypośrodkować, więc siadamy do tego. Zacznę od wypisania sobie wszystkich rzeczy, które mam teraz do ogarnięcia. Więc mam wypisane rzeczy, które ogarniam. Przejdę do tego, co to jest minimum z każdej z tych, z tych rzeczy.
Okej, mamy mój plan minimum, mm, mój plan naprawczy, to zakłada działanie, który zakłada działanie, zakłada, że e, będę, w sumie tego tu jeszcze nie zapisałam, ale bardziej to teraz układam, bo wypisałam sobie takie minimum z każdej rzeczy, którą muszę zrobić i wyszło mi, że to jest jakieś pięć godzin. pięć godzin na top, czyli taodplanów, na W D, czyli na pracę, plus do tego trzydzieści minut codziennie chciałabym poświęcić na aktywność fizyczną, bo ja nie wychodzę z domu, ja mam na koniec dnia osiemset kroków, więc to trzeba zmienić. Plus mieszkanie, studia i wesele, no to jest step by step, krok po kroku, no bo tego tak się nie da, nie da ogarnąć, ale to też po południu sobie ogarniać. Mam fajnie, studia akurat mam fajnie rozpisane. Krok po kroku chodzi o to, że głównie, żeby ta praca była tu w głowie, bo ja cały czas mam robić to, co wcześniej, więc myślę, że podstawą będzie tutaj zwrócenie uwagi na moje popołudnia i moje wieczory, bo zauważyłam, że jeśli ja dobrze zrobię mój wieczór i będę trzymać się mojej wieczornej rutyny, to rano nie mam problemu ze wstaniem. No i kluczem jest też poradzenie sobie z tym chłodem rano, ponieważ mi się nie chce rano wyjść z łóżka, bo jest mi zimno. Przywiozłam sobie szlafrok z domu rodzinnego, więc może to mi pomoże i chcę się oduczyć leżenia w łóżku i przeglądania social mediów, bo to też jest zły nawyk, który sobie wyrobiłam, między innymi przez te chłody, bo ja leżę w łóżku, chcę się zagrzać, no i przeglądam social media i tak potrafię spędzić około godziny, albo na przykład zasnąć z powrotem i potem jestem cały dzień w biegu, albo nie chce mi się, bo mówię, a po co, już ten dzień jest stracony, więc poleżę sobie jeszcze albo pomaluję sobie obrazek. O, o co w ogóle chodzi z tym malowaniem obrazka? Znaczy, ogólnie to są super rzeczy, mnie to mega relaksuje. Yy, no, ale, yy, ale potrafię, jeśli to robię w trakcie, kiedy powinnam robić inne rzeczy, no to nie jest dobrze. Chodzi o malowanie po numerkach, bo yy, maluję obrazek, który będzie w przyszłości moim tłem, bo na nowym mieszkaniu będę miała, nie będę miała za sobą Roberta, tak jak teraz, w sensie tam jest stanowisko Roberta do pracy, tylko będę miała ścianę, no i chcę na tej ścianie powiesić sobie obraz. Mam nadzieję, że będzie to bardziej atrakcyjny widok niż monitor. Dobrze, więc co? Startujemy z moim planem minimum. I myślę, że będziecie go mogli realizować razem ze mną, w sensie, że będę go Wam pokazywała. Jeszcze nie wiem, jak to rozwiążę, ponieważ ja mam już harmonogram publikacji na grudzień przygotowany, więc jeszcze nie wiem, jak to rozwiążę. Zobaczymy. Zobaczymy. Muszę to sama wymyślić. No i co? Zaczynamy dzisiaj. Co prawda jest już jedenasta trzydzieści, No ale y, zaczynamy dzisiaj, bo to, że jest taka godzina, to nie znaczy, że jest y, już za późno. Ja już dzisiaj trochę popracowałam i teraz nagrywam dla Was filmik, więc to idę nalać sobie drugi kubek herbatki, bo go cały wypiłam podczas nagrywania tej wstawki dla Was. Składam pranie, przerzucam y, odkurzacz do tego pokoju, bo teraz odkurza nam sypialnię i łazienkę. Za- załatwiam transport kanapy z Agaty. I co my tu jeszcze mamy? Co ja, co ja? Ja w ogóle się przyłapałam, że ja cały czas mówię w liczbie mnogiej. Znaczy nie wiem, czy Wam to przeszkadza. Mi to nie przeszkadza, ale jak montuję, to potem to widzę. Więc... No i potem zabieram się za moją listę. Nawet widzicie, nawet mój, mój plan jest minimalistyczny w tym tygodniu. Więc zabieram się za to, co mam tutaj rozpisane na to do. Odcinek miałam nagrać wczoraj, ale mi się nie chciało. I prasowanie mam też wczoraj niezrobione. Ale to dlatego, yy, znaczy to pewnie była taka wymówka, ale ta wymówka miała sens, ponieważ yy, tam, czekajcie, tam stoi pranie, które wczoraj było jeszcze mokre, yy, bo ja je powiesiłam yy, wczoraj rano, no około jedenastej, bo rano je puściłam, więc stwierdziłam, że jak dzisiaj poprasuję, no to będzie już suche i nie będzie się kumulować, więc, więc dzisiaj mi zostało prasowanie. Dobra, co to, to co? Ja działam, wytrzymajcie za mnie kciuki, no i wracamy na stare tory. Pozbywam się tej, po prostu walczę z tym, żeby pozbyć się tego słabszego okresu. To już moja mama zauważyła, że coś jest ze mną nie tak po ostatnim vlogu i mówi, że jej tak przykro było, w sensie smutno się zrobiło, jak oglądała. Mówię, mamo, to nie oglądaj następnego, bo planuję o tym pogadać. Więc cześć mamo, bo pewnie i tak oglądasz. Wszystko będzie dobrze, Ola ma tu plan naprawczy. Wdrażamy go właśnie. Wdrażam go właśnie. Ale wy mi towarzyszycie, więc wdrażamy.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału i widzimy się tutaj w przyszłym tygodniu. Cześć!